Siemianowice Śląskie znalazły się na mapie miast, które odwiedził prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Wizyta rozpoczęła się od złożenia wiązanki kwiatów pod pomnikiem upamiętniającym powrót Siemianowic do Polski. Następnie prezydent spotkał się z mieszkańcami Górnego Śląska na miejskim rynku. Jak został przyjęty? Andrzej Duda znalazł chwilę na spotkanie z naszą telewizją, dlatego też to pytanie mogę bezpośrednio skierować do pana prezydenta. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Witam serdecznie panią redaktor.
Dziękuję, że zdecydował się pan na rozmowę z naszą stacją.
Bardzo dziękuję, witam również naszych widzów.
Tak jak wspomniałam, panie prezydencie, spotkania z mieszkańcami są takim stałym punktem pana wizyt w różnych regionach naszego kraju. Dziś spotkał się pan ze Ślązakami. Jakie kwestie były poruszane w tych rozmowach? O co mieszkańcy pana pytali, prosili?
To poruszanych było wiele kwestii. Ja bardzo lubię i cenię sobie te spotkania właśnie z mieszkańcami wszędzie tam, gdzie przyjeżdżam i zawsze to jest taki żelazny punkt mojego programu w sumie właściwie najważniejszy, bo z przedstawicielami samorządu mogę się spotkać czasem, czy to w Warszawie, czy w innych miejscach. To oczywiście też jest ważne, bo rozmawiamy o lokalnych problemach, rozmawiamy też o tym, jak pewne problemy rozwiązano, tak jak dzisiaj rozmawiałem tutaj właśnie w Siemianowicach Śląskich z przedstawicielami Rady Miasta, a przede wszystkim i z panem prezydentem, i z jego poprzednikami. I rozmawialiśmy, w jaki sposób władze samorządowe dążyły do tego, żeby pokonać te problemy, które narosły w drugiej połowie lat 80., 90. i później na początku XXI wieku, kiedy de facto zlikwidowano praktycznie rzecz biorąc Hutę Jedność, tak, i miasto wpadło w poważne problemy związane z bezrobociem. Także mieliśmy bardzo ciekawe spotkania, no ale mówię, to spotkanie z mieszkańcami jest dla mnie ważne, bo to jest takie spotkanie zawsze dotyczące bieżących problemów. Rzeczywiście są pytania, dzisiaj rozmawialiśmy i na temat w ogóle przyszłości Śląska, więc mam nadzieję, że jednym z elementów, które pomogą w rozwoju całej wielkiej aglomeracji śląskiej jest, a także i Siemianowic Śląskich, w związku z tym tutaj na Górnym Śląsku jest ustawa metropolitalna dla Górnego Śląska, która będzie dzisiaj jeszcze uchwalana w parlamencie. Więc na to liczę, że te rozwiązania, które są w ustawie zaproponowane, że one pomogą. Mam nadzieję, że będę mógł ją jak najszybciej jako prezydent podpisać i że ona wejdzie w życie i faktycznie da taki nowy impuls do rozwoju Śląska. Cieszy mnie to, że są dobrzy przedstawiciele samorządu. Zresztą Śląsk zawsze słynął, jest takim symbolem solidności, ciężkiej pracy w Polsce i chciałbym, żeby ten Śląsk był po prostu piękny, żeby oprócz tego, że rozwija się tutaj i w sensie biznesowym, i w sensie nowoczesnego przemysłu, To żeby także właśnie był takim rejonem, który jest nowoczesny w tym znaczeniu, że następuje rewitalizacja tej dawnej substancji, no i odtworzenie tego, co no niestety zostało zniszczone.
Panie prezydencie, jednym z punktów wizyty w Siemianowicach było również spotkanie z pacjentami, z personelem Centrum Leczenia Oparzeń. To spotkanie, ta wizyta chyba nabiera szczególnego znaczenia w kontekście wdrażanej reformy w służbie zdrowia, o którą między innymi pan postulował w kampanii wyborczej.
Ja postulowałem, ale oczywiście to nie tylko chodzi o to, żeby reformować dla samej reformy, to przede wszystkim chodzi o to, żeby poprawić sytuację nas wszystkich, czyli pacjentów, bo przecież wszyscy jesteśmy potencjalnymi pacjentami, nawet jeżeli ktoś w danym momencie nie korzysta z opieki zdrowotnej, to każdy z nas potencjalnie może z niej korzystać. W związku z czym to chodzi o to, żeby poprawić przede wszystkim dostępność, poprawić funkcjonowanie w ogóle ochrony zdrowia jako takiej. I chciałbym, żeby ta reforma w tym kierunku właśnie podążała. Zresztą dyskusje także i w Kancelarii Prezydenta na ten temat w ramach Narodowej Rady Rozwoju, gdzie powołana jest specjalna sekcja do spraw ochrony zdrowia, na czele której stoi pan profesor Piotr Czauderna, była w wielokrotnej konsultacji, jeżeli chodzi o reformę z panem ministrem Radziwiłłem. Te konsultacje cały czas są w toku, a dziś rzeczywiście ja podziwiałem te piękne inwestycje, które na przestrzeni ostatnich lat zostały przeprowadzone w Centrum Leczenia Oparzeń, tutaj w Siemianowicach Śląskich. Rozmawiałem także z kadrą medyczną, także i tymi, którzy naukowo tutaj rozwijają się w ramach centrum, pokazywali mi, w jak nowoczesny sposób dzisiaj pomagają pacjentom, jak opracowują nowoczesne metody, jak prowadzą badania. No i oczywiście proces leczenia. Ale zgłaszali także pewne problemy związane z tymi planami reformatorskimi, a dotyczącymi bezpośrednio właśnie Siemianowickiego Centrum i przyjąłem te uwagi, zobowiązując się do tego, że przekażę je zarówno panu profesorowi Piotrowi Czaudernie, jak i w efekcie panu ministrowi Radziwiłłowi. Mam nadzieję, że one zostaną uwzględnione.
Wizytę w Siemianowicach zwieńczyło spotkanie w spółce Rosomak. Ten zakład to chyba przykład udanej transformacji. Z firmy niedoinwestowanej stał się tak naprawdę perełką polskiej grupy zbrojeniowej.
No jest to zakład rzeczywiście, który stanowi na pewno jeden z naszych powodów do dumy jako Polski. Nie mam co do tego wątpliwości. Produkujemy tutaj nowoczesny sprzęt. Oczywiście my kupiliśmy licencję, to jest licencja fińska, ale bardzo wiele rozwiązań modernizacyjnych i bardzo wiele rozwiązań już szczegółowych dotyczących poszczególnych typów pojazdów KTO Rosomak, jakie dzisiaj wyjeżdżają tutaj z siemianowickiego zakładu, z siemianowickiej fabryki, to jest już pomysł, to jest już technologia polska. W związku z powyższym możemy być z tego dumni, zwłaszcza że Rosomaki się sprawdziły i to nie tylko w warunkach poligonowych w polskiej armii, ale także w czasie misji w Afganistanie czy misji w Czadzie i zdały swój egzamin. To jest bardzo dobry, nowoczesny sprzęt i cieszę się, że fabryka się rozwija. Będę się starał pomóc, żeby miała też kontrakty zagraniczne, bo trwa w tej chwili cały szereg rozmów i z Angolą, i z Meksykiem, Z Finlandią, w stałym kontakcie właśnie z zakładami Patria, w związku z czym ja także jako prezydent będę się starał, aby do tych kontraktów doszło i aby te wyprodukowane w Polsce, właśnie tutaj w Siemianowicach Śląskich pojazdy były przez nas także eksportowane. No i oczywiście przynosiły dochód i zakładowi, dając mu możliwości rozwoju i Rzeczypospolitej.
Panie prezydencie, serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję na kolejne spotkania na tej śląskiej ziemi.
Bardzo dziękuję i może pani redaktor być pewna, że jeszcze nie jedne odwiedziny prezydenta tutaj właśnie na śląskiej ziemi będą.
Szczególnie zapraszam do Świętochłowic, miasta, z którego nasza telewizja się wywodzi. Zapraszam do naszego studia.
Bardzo dziękuję. No ja się ogromnie cieszę, że dzisiaj, tak jak mi wielokrotnie akcentowano w czasie tych spotkań w Siemianowicach Śląskich, że byłem pierwszym prezydentem Rzeczypospolitej w 85-letniej historii Siemianowic jako miasta, który Siemianowice odwiedził. To dla mnie także wielki zaszczyt. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich mieszkańców Siemianowic i generalnie Górnego Śląska.
Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję.